Okej. Ostatnie mecze FIFA.
Przejebiemy.
O Jezu, siedmiu.
Ostatnie mecze w gwiazdy dwa.
Siedmiu jest.
W tym składzie.
Siedmiu jest.
Da, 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 ti, da, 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 ri, da, ti, da, da.
Siedmiu ich, siedmiu.
Siedmiu. Mają takie koszulki jak my, no kurwa.
Mają koszulki Chelsea.
U, u mnie mają inne koszulki, u mnie mają Barcelony.
A mnie...
A u mnie Realu.
A ten, co... A ten, co...
O, kapitan.
Ten, co lubisz, to...
Kapitan. O, Chelsea.
Cześć!
Pięciu może być ich?
Chelsea.
Tak, pięciu może być, to jest minimum.
Jezu, gramy z Chelsea, nie strzelamy im!
Napierdalamy jest z tym górką.
Dobra, grajcie piłką.
Mają ciekawe, czy mają bramkarza.
Ja ci powiem, jak po niemiecku oni się nazywają Gurken.
Czekajcie, czym?
To jest Gurken.
Mhm.
Dobra.
O, ogień.
Grajcie tą piłką i...
Ej, po co klikaliście? Nie wiem, czy mają bramkarza.
Gwizdek sędziego i rozpoczynamy.
Mają?
Tak mają.
Nie wyszło mu to prostopadłe zagranie. Piłka u rywala. Pereira.
Defa dajcie.
Balak. No i przejęli w ostatniej chwili. Blisko pole karne. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał?
To Czecha mają.
Dobrze.
Ale świetna szansa teraz. Z tego po... oddaje strzał. Ale wspaniała bramka.
Ja pierdzielę.
Ale strzeli ładnie.
Podanie mnie zastanawiało. Bot jakie podanie posłał, typ masakra.
Wynik w tym meczu zostaje otwarty w siódmej minucie. No, udało się przejąć. Lua Lua.
I już okop, ty patrzcie co robią.
Chelsea.
Kapitalna wrzutka. Udane piąstkowanie, ale to jeszcze nie koniec. Ach, szkoda, strata. Szansa na gola! Znakomita sytuacja.
Zdążył w ostatniej chwili. A teraz Balak. No, jest wybornym technikiem, niezwykle ciężko odebrać mu piłkę. Ljungberg. Lua Lua. Robi się niebezpiecznie.
Dość nerwowa ta interwencja.
Wybili, szkoda, że niedokładnie i znowu rywale atakują. Dobrze pomyślane, ale nic z tego nie wyszło. Lua Lua. Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu. A teraz Ljungberg. Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo. Poradził sobie znakomicie, koledzy będą mu wdzięczni. A teraz Balak. Oddaje piłkę koledze. Ryzykował, ale pewnie odebrał. No, zupełnie jakby byli na treningu. Kapitalne wymiany piłek. Blisko już do bramki. To mogło być groźne, gdyby nie ten przechwyt. Lua Lua.
Zaspał obrońca w tej sytuacji.
Dobrze, uwolnił się spod opieki. Obrońca przejmuje dośrodkowanie.
Chyba na rożny trzeba grać.
Aj, teraz strata. Skutecznie dograł do kolegi. No nie, nie udało się. No z tak daleka nie da się zaskoczyć bramkarza.
Boże, po strzeleniu gola się wszyscy cofnęli do obrony.
No, przy takich podaniach ciężko skonstruować składną akcję. Może być groźnie, ten zawodnik rzadko marnuje okazję do strzelenia bramki. Ljungberg. Och, ładnie to zrobił. Przejęli piłkę. Lua Lua. A teraz Ljungberg.
Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo. Owszem, wybili, ale tylko na moment odetchnęli. Znowu rywale atakują.
Krowi biegnij.
Ta, na bramkarza.
To...
Znaczy jak oni stoją głęboko, oni mają autobus, pięć obrońców, kurwa.
Czterech mają.
Tak, tylko ten się cofa w afro, do obrony. Patrz, on już jest jako środkowy obrońca.
Kurwa, jak mocno podał.
Widzisz, za mocno.
Zobacz, jak on stoi, jak środkowy obrońca.
Ryzykowna, ale udana interwencja.
Spalonego nie było.
Czy to wykorzysta?
Podać na bok.
Dobra główka. No strzela! Nie wierzę! Poza bramkę.
Przestrzelił, a podanie było przecież fantastyczne.
Lua Lua. Blisko pole karne, może strzelać.
Chyba niepotrzebnie spanikował. Można było lepiej wybić tę piłkę.
Ljungberg. Udane podanie. Strzał głową. Skutecznie przerwali tę akcję.
Kontuzja, pozdrawiam.
No i stracili posiadanie piłki.
Oli do goka!
Wow, ależ obronił.
To jest to szło w okno, czy nie?
Tak.
To ci stawia, jak jest bramkarz.
Po pierwszych czterdziestu pięciu minutach mamy wynik jeden zero.
Ale za lekki strzał.
No duży wpływ na przebieg tej pierwszej części spotkania miał wcześniej zdobyty gol.
Daleki, bo to odległość prawie czterdzieści metrów.
Rzeczywiście ustawił od razu psychicznie obydwa zespoły, chociaż po przerwie powinni rywale wrócić do gry.
Wierzę, jeden strzał. Chyba na rożne musimy grać, nie wiem, serio. My nie wejdziemy do tej bramki.
Monty w środku.
Nie wejdziemy do tej bramki.
Nie wiedziałem, bo nic nie rozgrywamy.
Nie no, cztery strzały w miejscu pola karnego, więc jest dobrze.
Jeden był tylko porządny, to był kilka strzał. Pola karnego. A reszta to był jakiś Luka Wolej czy coś takiego.
No, takie nożyce.
Zapraszam na drugą połowę meczu.
Nie było takiej jakiejś dobrej sytuacji.
Michael Ballack teraz. Dobrze dograł. Interesująco zapowiada się to wyjście na pozycję. Pereira już blisko pola karnego. Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Drużyna przeciwna przy piłce. No uderzając z tej... No, strzał obroniony.
Tak, chociaż to na pewno jest niespodzianka.
Sędzia pokazuje rzut rożny. Zagranie głową.
Kur!
Powinien być remis po tej akcji.
Świetna sytuacja, ale strzał niecelny.
Balak. Już ma wsparcie od partnera z zespołu. Potknął się, ale nie przewrócił. Lua Lua. Lua Lua. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Koniec ataku, drużyna przeciwna przy piłce.
Podejdźcie do nich, bo tak będzie kurna bot musiał podejść.
No i strata piłki. Ładnie dograł. O to chodziło! Kapitalnie, z woleja. Przerwana akcja i piłka wybita. No, troszkę przestraszony, ale zdołał wybić
Nie szła w bramkę chyba.
Chyba nie szło, no.
piłkę poza boisko.
Nie, nie, nie.
Lua Lua. Za moment wznowią.
Że się to trawiego tak to bardzo nie odbiła dobrze.
Rzutem z autu.
I on dopierdolił tam. Ale dobre podanie.
Pereira.
Nie.
Czy to wykorzysta? No, potwierdza, że ma
Karny.
Nie!
predyspozycję lekkoatlety.
Myślałem, że ty jeszcze cofniesz, zrobisz tych jeszcze jednego.
Ten za jego plecami to też gra w tę samą grę.
Nie, ja chciałem tam wrzucić.
Jaka bzdura.
I chciałem wrzucić, zapamięt nic nie zrobił, bo mnie trzymał i on ślizg zrobił.
Dobra pozycja do oddania strzału. No, udało mu się uwolnić spod opieki.
Ja pierdolę, jaki okop.
Mamy aut, wystarczy dobrze to wykorzystać.
Szansy.
Są blisko pola karnego.
O ja pierdolę.
Fatalnie zagrał i będzie aut dla rywali. No, zachwiał się, ale trzyma się na nogach.
Jak oni do mnie...
Gra będzie wznawiana od bramki.
G- Jimmy, no!
No. Taki tunel miał lukę, była dziura.
No, może być groźnie. Dobra piłka teraz do kolegi.
Kurna, ich tu jest.
Starajcie się, jak jest przyśrodek, to na, na dół, na dół.
I jest kurwa cała drużyna tam, nie?
Jest tak, gdzie...
Weźcie, może spróbujmy faktycznie na to rożne pograć.
Spoko.
Precyzyjne podanie.
Kutas kurwa gra na czas.
Oni mają taki autobus, że to naprawdę nic nie zrobić.
Za chwilę wznowią z autu blisko pola karnego. Dobry przechwyt w okolicy pola karnego. Uderza! Obronił, ale jest szansa na dobitkę.
Nie no.
Kurwa, przecież...
No, jakbyś się nie zatrzymał, to byś dobiegł.
Tak, tak, ty wiedział o tym, że się no Boże, no.
Człowieku, kryj te swoje, ja pierdzielę, nie? Na farta tylko, kurna.
Blisko pole karne.
Będzie grał na czas tam.
Pereira. Lua Lua. Czy to wykorzysta? Cudownie zagrał piłkę głową.
Nice, ładnie.
Jest!
Gol! I mamy
Brawo,
Brawo, Luka.
remis w tym
brawo, Luka.
Teraz rożne grajmy.
spotkaniu.
Zobaczycie, wygramy to.
No, można powiedzieć, że to prawdziwy lis pola karnego.
Ogień.
Ma instynkt, ale do własnego kurnika bym go nie wpuścił.
Tu jeszcze dobrze się skozowała przed tym kolesiem.
Znakomicie wyskoczył do tego podania i nie dał najmniejszych szans bramkarzowi.
No, zobaczymy, co przyniesie ten ślizg. A teraz Ljungberg. Balak. Czy to wykorzysta? Piekielnie
Nie, nie mogłem wcześniej.
Nie.
Nie mogłem wcześniej.
Kurwa, prawie.
Świetnie zachował się w tej sytuacji.
Ściskałem jak ten.
No spoko, spoko.
Przedłuża ich nadzieję. Ciągle mamy remis.
To nie tak.
Kurwa.
Nie, no kurna, w środek ten rożny, nie za plec.
Nie, Chico ma wykonywać rożne, nie ma Jimmy.
Au! Za chwilę rozpoczną od rzutu.
Ale jeden, jeden rożny mi nie wyszedł, o co ci chodzi?
Jest to, ale on ci wyszedł, tak nie wyszedł, że to jest masakra, nic z niego nie było kompletnie.
W ostatniej chwili przejęli.
Już go przerzucił. To jest, jak może ci tak nie wyjść rożny?
To za dwa, trzy, no.
Zestresował się chłopak, no.
Podał do partnera. Oddaje piłkę koledze. Jest szansa.
Czemu?
Nie, ja mu wchodzi tam czasami.
Tym razem ja byłem na dobrej pozycji.
Idziemy z nim. Oni się trochę odsłonili teraz. Nie mają takiego kopu.
Kurwa, te odbiory są spierdolone.
Będziemy mieli wrzut z autu. No, z tego miejsca można strzelać. Ładnie prowadzili tę akcję, ale przeciwnicy nie pozwolili jej dokończyć. Pereira.
O!
Nie, to trzeba było jeszcze grać.
Z daleka, no bez kłopotów, obronił to bramkarz.
E...
Wciąż remis dzięki popisowej grze bramkarza.
Kurwa,
A jak trzyma, ty kurwa.
czerwoną kartkę za czas.
Ostatnie miejsce w lidze i remis, ty, nie?
Pereira.
Nie. Kurde, nie wierzę w tego bramkarza.
Teraz mogą przeprowadzić ładną kontrę, spójrzmy.
Mają ostatnie miejsce w lidze, nie chcą mieć remis.
Nic nie wyszło z tego kontrataku.
Szaleńczo atakuje obrońca. Świetne podanie. Akcja zatrzymana. Lua Lua. A teraz Balak. To chyba ostatnia akcja w tym meczu. Ostatnia szansa na to, by jeśli strzelą, odnieśli zwycięstwo. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał?
Nie!
Jezu!
Wciąż remis, do końca już niewiele.
Nie wierzę.
Dobra.
Teraz będą mieli
Wszyscy do
Wszyscy w pole karne
szansę
ataku, dawaj to,
wchodźcie.
wygrać, jeśli
daj mi to.
Daj, daj temu,
Wszyscy wchodźcie.
wykorzystają ten rzut rożny.
Chikowi. Chikowi dawaj! Daj Chikowi!
Mocne uderzenie głową.
Kurwa, po prostu.
Ostrzej trzeba bić te rożne i rotację.
O Jezus, remis, nie wierzę.
Jak czeka, ty nie wierzę w tych ludzi. Ty.
<laughs>
Nie ma dzisiaj
Remis im wystarczy. Ostatni minut.
Kurwa, nie trafiłem w bramkę, to ja pierdolę, byśmy wygrywali.
zwycięzców, nie ma pokonanych. Mecz kończy się remisem jeden do jednego.
<laughs>
Remis na co mi wystarczał?
Mamy remis po słabym spotkaniu.
Nie zapominajmy jednak, że to tylko mecz towarzyski.
Remis tam gówno daje. Teraz Arsenal Liverpool musi
Mam, mamy, oni muszą przegrać jeden mecz i, i to jest wtedy...
Dziękujemy, do usłyszenia wkrótce. Żegnają się z Państwem Dariusz Szpakowski i Włodzimierz
zremisować.
No i jak wygrają, to będą się liczyć bilans bramek, ale nie odrobiliśmy bilansu bramek.
Szaranowicz.
Nie no, jak przegrają jeden mecz i ten, to będziemy na pierwszym miejscu.
Nie. Jest, teraz mają przewagę trzech punktów.
A nie dwóch?
Dwóch mają.
No.
A dwóch, no to tak, to tak chuj daje tak naprawdę. Tak, tak.
No. Tak już straciliśmy.
Muszą dwa zremisować.